Injustice to nowa animacja od DC, druga, która jest oparta na grze wideo. Poprzednio się to zdarzyło przy okazji filmu Batman Assault on Arkham i oczywiście przy okazji takiejże gry. Fabuła? O nie, nie będę zdradzał, spokojnie, fabuły nie będę zdradzał, powiem tylko w ten sposób. Jest jazda, naprawdę jest jazda, jest to rock'n'rollowa jazda bez trzymanki, ale zanim recenzja, to cześć, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli kochasz takie umówienia, to pamiętaj o trylogii prawdziwego komiksomaniaka, niech tak będzie. Po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Od razu zauważę, jest to film dla dorosłych. To nie jest żadna, okej, ja wiem, że to jest animacja, to jest Batman, Superman i tak dalej, i tak dalej, Flash się pojawia. To nie jest rzeczywiście bajka dla dzieci. To jest bajka dla dorosłych, bo krew się leje na prawo i na lewo, masakra, Superman odleciał całkowicie, dosłownie i w przenośni i muszę przyznać, że tak, to jest to, co Tygrys lubi najbardziej. Może zacznę od, jak mówi kabaret Neonówka, oczywistych oczywistości. Kreska, tak, jak najbardziej. To ta kreska, którą ja lubię, to jest dokładnie ten typ animacji, który mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Podawali informacje na temat tejże animacji ostatnio przy okazji DC fandome 2021 i jak najbardziej. W grę grałem raz, przyznam szczerze, niespecjalnie miałem czas, żeby pograć dłuższy okres, bodajże po jednym dniu przestałem, ale jest to rzeczywiście dosyć fajna gra. Jeżeli nie było Ci nigdy dane zagrać w tę grę, w opisie wrzucę link, możesz sobie sprawdzić, bo jest ona dostępna na różnego rodzaju platformy, możesz sobie spokojnie pograć, bo jest, jak mówię, cały czas dostępna. Postaci mamy mnóstwo, naprawdę, bo wszystkich, których znasz z tej gry, albo prawie wszystkich mamy. Superman, Batman, Flash, Jimmy Olsen, jest Joker jak najbardziej, jest Damian Wayne, jest Ra's al Ghul, Atom, Hawkman, Zielona Strzała i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy tutaj się rzeczywiście pojawiają, więc dla każdego coś miłego. Co mnie zaskoczyło, ponieważ okej, ja już znam rzeczywiście animację od DC, nieważne czy był to Killing Joke, czy Under the Red Hood, czy innego rodzaju, że tak powiem, produkcje od Warner Brothers. Tutaj rzeczywiście naprawdę się dzieje. Twórcy, i to jest rzeczywiście mocna strona tych animacji, mają wolną rękę. Jak najbardziej. Produkcja mówi, jedziesz, jedziecie z koksem, ma być rzeczywiście dobrze, fajnie, ekstra, super i tak dalej, i tak dalej. I to jest to, że rzeczywiście tutaj jest dosyć konkretne nawiązanie do gry. Nie było, okej, no nie możemy, bo zrobimy to, to nie może być R-ka, nie może być od 18 roku życia, właściwie R-ka w Ameryce jest od 17 roku życia, ale niech tak będzie dla potrzeb tej recenzji. Rzeczywiście, że nie, no bo tu muszą dzieciaki obejrzeć w ogóle. Nie, rzeczywiście nie. Tutaj trzymamy się jak najbardziej tego, co wyznaczyła gra, tego poziomu, tej zasadności. Nawet jeżeli popatrzysz na zwiastun, no to już po prostu tam jest grubo. I to rzeczywiście mi się bardzo podoba, bo takie filmy ja chcę oglądać. Nie, spokojnie, nie, żebyś mnie dobrze zrozumiała, tudzież zrozumiał. Nie to, że o patrz, Skruch chce tylko oglądać krew i w ogóle 18. Nie.
Co?
Jeżeli coś ma swoją, że tak powiem, podstawę, materiał źródłowy, że tak powiem, w produkcji dla dorosłych, to niech tak będzie, ale nie ugrzeczniajmy tego na siłę, żeby rzeczywiście z tego wyszedł kolejny Venom PG-13 czy coś takiego. Nie, jeżeli dostajemy Deadpoola, oczywiście nawiązując do zasadności, który jest w komiksie 18 i to jest rzeczywiście komiks dla dorosłych, to niech film będzie taki sam i tak jest. I podobnie jest tutaj i rzeczywiście to jest moc, bo gdyby tak na dobrą sprawę usunąć te wszystkie sceny, albo napisać je inaczej, te wszystkie sceny, które są rzeczywiście no, dosyć krwawe, brutalne i tak dalej, i tak dalej, to ten film miałby pewnie 5 minut.
Co?
Nie trzymałby się kupy, albo po prostu bym wyłączył po 10 minutach i stwierdził, nie dziękuję bardzo, to nie jest to, co tygryski lubią najbardziej. A tutaj rzeczywiście jest to zrobione dobrze, jest to zrobione z jajem. Pokazane jest, że każdy, nie ma znaczenia, czy mówimy o kosmicie, jak na przykład w tym momencie Superman, czy o innym, czyli Martian Manhunter i tak dalej, bo tych rzeczywiście kosmitów, ufoków i tak dalej, przybyszów z innych wymiarów w DC jest całe mnóstwo. Każdy może po prostu zwariować i tak samo jest w tym filmie. Potrzebna jest tylko jedna taka mała rzecz, która jak najbardziej sprawi, że człowiek się załamie i no już nie będzie rzeczywiście sobą. Dlatego ja tak, jak najbardziej. Oczywiście tę animację polecam. Mam tutaj całą listę zapisaną. Ten odłożył łyżkę, tego nie ma, tego pozbawili głowy i tak dalej, i tak dalej, ale to nie będę rzeczywiście zdradzał. No, dostajemy rząd amerykański, który oczywiście jak zawsze jest tępy i nieruchawy, jak najbardziej. My musimy zrobić to i to i trzymamy się zasad, które utworzyliśmy w 1850 roku. I rzeczywiście będziemy się trzymać tego cały czas, bo armia amerykańska jest taka i w ogóle, a rząd amerykański... Nie, to jest rzeczywiście nudne, jest pokazane, że to są tępaki, że to są sztywniaki, że mają kołek w tyłku i powinni go jak najszybciej wyciągnąć. Ale reszta, oczywiście, że tak, mój ulubieniec, wbrew temu, co widzisz na koszulce, Batman pokazuje, że daje radę, Superman też jest rzeczywiście szaleńcem, a i Joker i inni wpisują się w to i pokazują, że tak, jest moc, rzeczywiście wszystko się zgadza. Dlatego ja temu filmowi daję 7 i przyznam szczerze, że czekam, jak najbardziej czekam, bo był taki okres w animacjach DC, że rzeczywiście to było wszystko stonowane, było zresztą napisane na IMDb. Te filmy, te animacje były zrobione tylko i wyłącznie po to, żeby sprzedać zabawki, sprzedać koszulki i tak dalej, i tak dalej. A w tym momencie jest dziękuję bardzo. Robimy to po to, żeby pokazać widzom, my potrafimy, my damy wam to, czego potrzebujecie, a najlepsze, będzie to dobra rozrywka. Tak jeszcze z takich ciekawostek, które mam zapisane, a które nie zdradzają fabuły, mam zapisane, że Robinem w tym filmie jest Damian Wayne, a także akcja rozgrywa się na Ziemi 22. Więc rzeczywiście troszeczkę jest to pozmieniane, pokombinowane, ale jeżeli znasz grę, będziesz się tym filmem cieszył, nawet jeżeli nie znasz gry. Tak naprawdę ta animacja jest tak skonstruowana, że nie trzeba być, cytując kabaret, trolejbusem. Nie trzeba być omnibusem, nie trzeba znać wszystkiego. Po prostu można ten film obejrzeć jako osobny byt i rzeczywiście to jest to, co tygryski lubią najbardziej. A jeżeli ta recenzja tobie się podoba, to oczywiście, że tak. Udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i oczywiście, że tak. Przy okazji kolejnej recenzji widzimy się szybciej niż ci się wydaje. Cześć!